W tym roku pokazujemy Państwu autobus elektryczny klasy mini, który na pokładzie może pomieścić 23 osoby łącznie siedzące plus stojące. Ten autobus w porównaniu z poprzednim, które są już eksploatowane w Polsce, w Warszawie jedna sztuka i w Wągrowcu, skąd płyną pozytywne informacje o eksploatacji tego autobusu, jest jeszcze unowocześniony bardziej, ponieważ baterie ma mocniejsze, większe, umieszczone całkowicie pod podkładem. Oraz drugi autobus, który tam jest z tyłu, jak Państwo widzicie, to jest autobus klasy turystycznej, do przewozów głównie też jeszcze takich większych turystycznych, gdzie jest dużo bagaży, ponieważ jest to wersja wydłużona, ale ma 21 miejsc, ale bagażnik w tylnej części jest taki mega, mega duży. Automet podąża przez cały czas za rozwojem technologii. Obecnie jesteśmy na etapie budowy nowej hali, w której będzie robiona kataforeza dużych elementów. Równocześnie idzie też modernizacja cynkowni, którą do tej pory posiadamy, wymieniając wannę, żeby też większe rzeczy można było cynkować.